Janusz Olearnik. Kamienie milowe. Dojrzewanie do poezji. Kiedy oglądam się za siebie, widzę 22-latka, który po studiach ekonomicznych zakłada rodzinę i rzuca się w wir kariery akademickiej. Potem zmaga się z nią przez 50 lat, czerpiąc przyjemność i satysfakcję. Przeszedłem wszystkie szczeble, zdobyłem kolejne laury i tytuły. Jako ekonomista, uczony, profesor. Niewiele mogłem. Gospodarka światowa nie odczuła efektów moich naukowych dokonań. Studenci, którzy przeszli przez moje wykłady i seminaria, a trzeba ich liczyć w tysiącach, oni pewnie nawet dobrze się mają, ale bryły świata też nie wzruszyli. Podczas tego mojego akademickiego półwiecza na kilkanaście lat przeniosłem się do innego świata. To była kraina ówczesnego polskiego biznesu. Czas wielkich zmian, które przechodziła nasza gospodarka na przełomie wieków. Odziany w szaty doradcy, ale też i nauczyciela dla zdezorientowanych menedżerów, uczestniczyłem w zmianach gospodarczej rzeczywistości. To było ekscytujące, ale kosztowne. Wtedy to straciłem włosy i klasyczną męską figurę. Zyskałem bezcenne doświadczenia, posmakowałem sukcesu w roli skutecznego rektora dynamicznej uczelni. Nabrałem dystansu do życia, ludzi, spraw. Zrozumiałem kapitalne znaczenie dobrej organizacji. Ja, nauczyciel, doradca, menadżer. Tyle dałem z siebie dla innych. Staram się to trochę wyjaśnić w tym wierszu rozliczeniowym. Nauczyciel. Uczyłem niemowlęta, jak stawiać kroki wbrew grawitacji. Dzieciom pokazywałem magię pisma i czytania. Prowadziłem studentów do dojrzałości. Bogatym wskazywałem drogę do większego bogactwa. Sprawiałem, że ważni stawali się jeszcze ważniejsi. Głupców pozbawiałem głupoty, mądrym dodawałem mądrości, nijakich pokrywałem kolorami.
Kiedyś stanę przed Panem, przeźroczysty, anonimowy, a obok dusza moja zaświadczy, że byłem prawdziwym mistrzem, chociaż uczniem marnym. Rozdawałem smakowite owoce mądrości i wiedzy, sam żywiąc się tylko codzienności chlebem. Ale niebawem stawią się tam dusze moich uczniów i dowiodą, że warto było, że to wszystko miało sens. Wtedy usnę wiecznym spokojem, jak dobry nauczyciel. W międzyczasie trójka moich dzieci wkroczyła w dorosłość. Ukończyli szkoły, żona sięgnęła po profesorski tytuł. Ukształtowani przeze mnie menadżerowie odeszli na emerytury. Stworzyłem dom, posadziłem drzewa, osiągnąłem polską stabilizację. I co dalej? Przecież dopiero co przekroczyłem 60. Nieco wcześniej, w roku 2006, przebywałem z żoną na wakacjach i jakoś tak znienacka nadszedł dzień jej imienin. Wtedy to dla utrzymania swojej mężowskiej reputacji wymyśliłem upominek w postaci wiersza. I to był mój debiut. Wówczas tego nie wiedziałem, a czytelnik był tylko jeden. To był pierwszy kamień milowy na mojej nowej drodze, gdzie wyłaniała się już poezja. Przyznaję nieskromnie, że to był niezły debiut, mimo sentymentalnego tonu. Oto ten wiersz. Do żony. Ile świeczek jeszcze razem pogasimy, zanim tę ostatnią zdmuchnie dla nas Pan? Ile drew w kominie przyjdzie nam podłożyć, zanim odlecimy jak ten siwy dym? Jak wysokie sosny okna nam zasłonią, zanim kryształ szyby zgasi czasu pył? Jak daleko jeszcze auta nas zawiozą, zanim nasza droga swój osiągnie kres?
Po co te pytania? Melancholia tania. Zamiast czekać jutra, chwalmy wspólnie dziś. Niech nas cieszą świece, grają drwa w kominie, dla nas rosną sosny, auta wiozą w dal. Przecież nasze życie teraz tak smakuje. Cieszmy się nim dzisiaj, pijmy je do dna. A ta nasza miłość nigdy się nie kończy. Kilka lat później, u schyłku moich zawodowych zmagań, otworzyły się dla mnie niebiosa i stamtąd spłynęła poezja. Choć jeszcze o tym nie wiedziałem. Pisałem z rzadka jakieś rymowanki do szuflady i dopiero w roku 2014 wyciągnąłem kilka i wysłałem na amatorski konkurs poetycki w Polanicy Zdroju. Zdobyłem drugą nagrodę, co uznałem za pomyłkę losu. Ale w kolejnym roku konkurs znów się pojawił. Napisałem nowe wiersze i wygrałem. To był ważny kamień milowy mojego poetyckiego szlaku. Wówczas zacząłem podejrzewać, czy aby nie mam jakichś skrywanych poetyckich talentów, ale skąd? Ja, ekonomista zanurzony w chłodnych odmętach racjonalizmu? W kolejnym roku, 2016, zdobyłem znów drugą nagrodę i wtedy nabrałem rozpędu. Moje wiersze zaczęły mi sprawiać przyjemność. Rozpocząłem samodzielną naukę warsztatu poetyckiego. Pokornie przyjmowałem krytykę ze strony prawdziwych poetów. Zacząłem odróżniać dobre i złe utwory. Wstąpiłem do klubu literackiego Helikon w Polanicy Zdroju. Uczyłem się, odkrywając nowy świat. Nabrałem dystansu. Niektórzy moi przyjaciele byli zdumieni, inni patrzyli na to z podziwem albo zaciekawieniem, ale większość mnie wspierała. Nawet moja wymagająca żona była czytelnikiem i testerem premierowych wierszy.
Czytał Bogdan Dmowski.